Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj witajcie w kolejnej recenzji. Opowiem Wam o Złap i ukręć łeb Ronana Farrowa. Jest to książka, y, którą dostałam od recenzji y, od wydawnictwa Czarne, za co bardzo dziękuję. I długo zastanawiałam się, czy w ogóle o nią poprosić, y, bo wiedziałam, że to będzie bardzo ciężka lektura. I zastanawiałam się, czy dowiem się czegoś więcej o aferze właśnie z Harvey'em Weinsteinem. I jestem bardzo zadowolona, że jednak, że jednak ją wzięłam, że jednak ją przeczytałam, ponieważ dowiedziałam się o wiele więcej. I każdemu, który myśli, że już wszystko wie o tej aferze, że już wszystko wie o molestowaniu w Hollywood, żeby jednak przeczytał tą książkę, bo tutaj Ronan Farrow robi świetną robotę, opowiada nam, jak to się wszystko zaczęło, z jego punktu widzenia oczywiście, kiedy on zaczął pracować dla N B C nad reportażem właśnie o Harvey Weinsteinie. I jak to wszystko się dalej potoczyło do tego czasu, kiedy reportaż się ukazał, ale ukazał się już w gazecie, w innej gazecie. Ronan Farrow był reporterem telewizji N B C i miał nagrać właśnie reportaż o molestowaniu w Hollywood. Przede wszystkim skupiał się na Harveyu Weinsteinie, tak jak mówiłam na początku. I później zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Autor nam tutaj opowiada, jak właśnie jego szefowie rzucali mu kłody pod nogi, jak chcieli uciąć ten temat, tak jak jest w tytule właśnie, ukręcić łeb tej sprawy, żeby ona w ogóle nigdy nie ujrzała światła dziennego. Tak naprawdę, żeby nie ujrzała światła dziennego w ich telewizji. Autor opowiada tutaj, jak zmagał się z tym tematem, jak bardzo chciał być fair w stosunku do kobiet, z którymi rozmawiał, ponieważ on tutaj nawiązał kontakt z wieloma kobietami, które właśnie zostały skrzywdzone przez Harveya Weinsteina. Harveya? Weinsteina? Przepraszam. I jak bardzo chciał być fair z jednej strony, a z drugiej strony wiedział, że pracuje dla N B C. I co bardzo mi się tutaj podobało, co też wiele osób zarzuca tej książce, to że jest tutaj tego autora za dużo, według niektórych. Według mnie nie, ponieważ autor pokazuje też swoje rozterki i też rozprawia się troszkę z własną przeszłością, ponieważ Ronan Farrow jest synem Woody'ego Allena i jeżeli nie wiecie, to właśnie córka Woody'ego Allena, siostra właśnie Ronana, oskarżyła ojca o, o gwałt w dzieciństwie. Była to dosyć głośna sprawa. Ona została zrównana z ziemią praktycznie. Wszystkie media potępiły ją za to, co powiedziała i nikt jej nie uwierzył. I Ronan tutaj właśnie też trochę się rozlicza z tą przeszłością I to, że on ujawnił sprawę właśnie molestowania w Hollywood, pokazał, że to tak naprawdę jest tylko wierzchołek góry lodowej, pozwoliło też samej Dylan, czyli jego siostrze, opowiedzieć o tej sprawie jeszcze raz i tym razem została wysłuchana. Więc myślę, że też właśnie tutaj autor nie chce niczego ukrywać, nie chce ukrywać tego, że w jego rodzinie też się działy takie rzeczy, nie usprawiedliwia w żaden sposób swojego ojca, pokazuje to bardzo obiektywnie. Ale tak jak właśnie prawnicy Harvey Weinsteina chcieli tutaj, żeby właśnie autor przestał kręcić reportaż, dlatego że ma jakieś prywatne konotacje, że właśnie jego siostra też była molestowana. Tutaj myślę też, że właśnie dlatego między innymi autor postanowił o tej swojej rodzinnej sprawie opowiedzieć. Ale większość reportażu nie skupia się na samym autorze. Skupiamy się tutaj przede wszystkim na kobietach, skupiamy się na zmowie milczenia, która trwała latami, ponieważ jak się okazuje, większość ludzi wiedziało, do czego dochodzi za zamkniętymi drzwiami apartamentu Weinsteina. Większość osób twierdziło, no przecież same chciały, bo do tego apartamentu weszły. I tutaj autor oddaje głos właśnie ofiarom, pokazuje, jak były namawiane do tego, żeby do tych apartamentów wchodzić, jak często um, tak naprawdę były wabione, bo nie wiedziały, że zostaną same z Weinsteinem. Tutaj jest wszystko to dokładnie opisane. Opisane jest mnóstwo spraw. Opisane jest to, że um, tak naprawdę wiele lat wcześniej mogło dojść do skazania Weinsteina, ale um, po prostu jego wpływowi znajomi pociągnęli za odpowiednie sznurki, więc tutaj macie tak naprawdę wszystko. To pokazuje, że jeżeli ktoś ma władzę, to może robić wszystko tak naprawdę. I to jest przerażające z jednej strony, ale z drugiej strony dobrze, że ktoś o tym pisze, dobrze, że to zostało powiedziane i że autor miał na tyle odwagi, żeby doprowadzić do upublicznienia właśnie tych reportaży, że postawił się, pomimo tego, że też bał się o swoje życie, ponieważ tutaj no, Weinstein przez to, że miał takie um, konotacje, że miał właśnie takie wpływy i tak dużo pieniędzy, to miał możliwość zatrudniania różnego rodzaju szpiegów, różnego rodzaju detektywów i też bardzo wielu ludzi szpiegowało po prostu też dla niego, żeby osiągnąć jakieś swoje prywatne korzyści. Jest to przerażająca książka, ale bardzo dobra. I jedyne, co mi tutaj tak średnio pasuje, to są kalki językowe, ponieważ no, czasami tutaj się zdarzy, że po prostu wyrażenie, która, które w, w angielskim jest normalne, na przykład I hear you jest tłumaczone właśnie, kalkowane po prostu na y, słucham cię.
Albo słyszę cię. I to mi trochę nie odpowiada, ponieważ no myślę, że to mogło być przetłumaczone troszkę lepiej. E, ale to jest tak naprawdę taki, wiecie, jeden mały procent, który mnie tam ze trzy razy zirytował i to by było wszystko. Podsumowując, przeczytajcie tę książkę. Naprawdę warto takie rzeczy wiedzieć, e, warto nie posiłkować się tylko różnego rodzaju artykułami z, z Wikipedii, co też jest zabawne, ponieważ tutaj mamy historię o manipulowaniu informacjami właśnie na Wikipedii, czy artykułami prasowymi. Naprawdę warto przeczytać taką książkę i dowiedzieć się od początku, jak ta afera wyglądała. To naprawdę jest przerażająca historia. Ja się bardzo dużo dowiedziałam z tej książki, więc po prostu polecam Wam. Tak samo jak większość książek z serii właśnie amerykańskiej, po prostu warto po takie dobre reportaże sięgać. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie mi znać, czy czytaliście tę książkę i czy uważacie tak samo jak ja, albo macie inne zdanie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. A teraz dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!